Cześć, ja jestem WitexOne, a to jest filmik, w którym chcę was po raz kolejny powiadomić. Tym razem powiadomię was dobrymi wiadomościami. Jedną z nich to jest taka, że właśnie teraz słyszycie mnie z nowego mikrofonu. Nie zamawiałem go przez Allegro, nie. Kupiłem go w sklepie RTV i AGD. Jest to firma Omega. Jest on dosyć fajny, ma regulowany tutaj wysokość i po prostu można nim kręcić, jak się chce. Jest włącznik i wyłącznik, co też jest fajne. Dobra, ale kolejną informacją jest taka, że mogę wam robić tła na YouTube, bo odkryłem swój dar, <laughs> że tak powiem. No i odkryłem, że mi dosyć dobrze wychodzą te tła, te layouty. Więc możecie zgłaszać do mnie zamówienia i żeby dostać takie tło, należy mnie jedynie zasubskrybować i wysłać wiadomość, której taki szkic jakby jest w opisie. No, czyli to by było tyle. Słyszycie mnie z nowego mikrofonu, a więc już niedługo wyjdzie kolejny odcinek przygód z Minecraft, lecz nie zdziwcie się, jeśli będzie miał nową nazwę, ponieważ te przygody z Minecraft, ta nazwa mi trochę nie odpowiada, więc jakoś wymyślę tam nową nazwę. Możecie oczywiście mi podsyłać swoje pomysły. Dobra, czyli taką główną właśnie wiadomością to było to, że mogę robić wam layouty. No, czyli to było na tyle. Przesyłajcie mi wiadomości, jeśli oczywiście chcecie, że chcecie ten nowy layout. I no, to by było za tyle. Nie traćmy czasu, dobra, <laughs> na razie.